Cześć! Z okazji 2015 roku chciałem wam życzyć wszystkiego dobrego. Wiadomo, że nowy rok to nowe postanowienia noworoczne. Dostosujmy je do swoich możliwości. Nie przesadzajmy, bo wiadomo jak to jest. Wszyscy kupujemy karnety na siłkę, a po 2 tygodniach karnet obrasta kurzem, jak my tłuszczem. Życzę wam mimo wszystko, by się wszystko wam ułożyło, byśmy wszyscy zdobywali po prostu niebo. Sky is the limit. Wszystkiego najlepszego. Ja właśnie udaję się na bal karnawałowy. Będę dzisiaj hopsał i skakał. Fajny? Kto wzywał człowieka wiewiórka? Cześć!